Witam w odcinku z Robloxa. Taka gra o YouTubie, tylko w Robloxie. No i zaczynamy sobie grę. Coś tam trochę zrobiłem, ale dopiero co yy, dopiero co zacząłem grać i teraz sobie samouczek. Yy, zobaczymy tylko. O właśnie, skrzyneczkę otwieramy piękną. Chcecie więcej odcinków pisać. Lecimy na razie z tym. No i lecimy do swojej chatki. Tu w sumie mówię, no. Można wpuścić kogo się chce i wyjść. No a tu jest chatka, no dopiero zacząłem, mówię. Ulepszenia. I sobie postawimy sztabeczki pięknie. To jest ulepszenia, tu jest wszystko automaty. No może ten tylko, nie ten co miałem. E, co tu? E, teraz trzeba ponagrywać parę filmów. No i zobaczymy jak pójdzie. O kurde, ale laguje coś. Co jest? O dobra. Trzeba ponagrywać, mam trochę taką grę. Ale takie o. Lepiej się naciska niż wszystko. I tu się wybiera byle co. Wszystko. O co tu chodzi? O to tu w sumie chodzi. Nie wiem, po piętnaście minutek filmik może. Zobaczymy. Lecimy z kolejnym. Usuwamy złe komentarze, dziady jedne co piszą.
Nie wiem, czy dwadzieścia, czy dziewiętnaście. Tak się stało. Zaraz idziemy coś kupić. Fajnie. Tylko się przeszło. Dobra, jeszcze jeden może jedziemy kupić nowe stanowisko jakieś. Coś tam się kupi. Tam widzę, że nie najlepszym pomysłem moja prywatna. No i handlujemy. Jak kręcimy. Ja tam się może właśnie w sprawie serii letniej. Czemu nie nagrywamy z Minecrafta, no bo nie, nie może się zebrać, nie możecie zebrać wszyscy. I tak to jest. Niestety. Tutaj kupuję sobie komputer, też można nowy od razu, to też. Jak nie stać, kupujemy wszystko na max. No i lecimy nagrywać. Dalej mamy nowy sprzęcior. Czy mam telefon też jest okej. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. Ciekawe. Jeszcze by można kupić te. Tu można za Robuxy. Tutaj. Muszę kupić. To jest pec.
Okej. Odpoczniemy sobie. Pogramy. I kupimy jabłko. No bo woda, bo woda, bo najlepiej gratis to już. Tysiąc złotych na żarcie. Mądre. Co? No, ciekawe. A mamy piłkę. Aha, muszę bąbelki. Co to? Co to daje? Nie wiem. Okej. Muszę znaleźć jeszcze... O. Muszę znaleźć jeszcze sklep z automatem. I takie tam. A to jest też. A tu? Muzyczka. A i kody. Poszukam kodu. Na następny. O, i tu się wyświetlenia naliczają. Subsby, pieniądze i jakieś. Fajnie. Lecimy dalej. Nie wiem, jak to działa.
Lecimy dalej na zakupki. Co to było? Brać. Komponent. Komponent. Sala imprezowa. Widoki na miasto. Nie mam już deski. A tu szkoła niecała. Poduszka, owce, a se sprawdzę. Jak będę lepszy, to będę. <laughs> To może zakupię. Lecimy i biegnę. Dobra. Co tu mamy jeszcze ciekawego? Tu jest to, co było. Strefa A F K, darmowe klejnoty. Jest ta skrzynka, stówka. A za pięć, a tak? Dobra. O! Fajna. To teraz jeszcze kupimy sobie tych. Pięć. A przyda się. Przyda się. No. O. Fajne rzeczy. Czaję. Lecimy jeszcze kupić sobie coś. Nowy komputer. I lecimy. W ogóle to nie. A to to się tu respi. Te Wi-Fi. Idziemy sobie poustawiać wszystko na bogato. To nie to tamto. To musi być bogato. Um, Pogramy. To zaraz.
Ma dziwne łóżko. A jak na przykład położyć coś? O! Pięknie. Teraz, teraz za duże. Dobra, tak teraz stolik. Taki. Stolik będzie taki. O. Ładnie to biurko. A gdzie miałem te, a tu te, o, tu kran można mieć. To smok. Czy nie? Skąd?
To troszkę przemeblować. Co to jest związane? Dawid Marek. A nie obraża się. Dobra, dobra. Dawaj banana. Dobra, gazowanego, szkoda. Tak się banana kupię. Kurde, w takie same sekundy jak ostatnio. No i lecimy. Dobra, ja tak patrzę, że mamy już szesnaście minut nagrywania. No, mogę jeszcze chwilę. Prześlemy film, usunę złe komentarze. Ten też się niech prześle. Już cztery tysiące subskrypcji, szkoda, że ja tyle nie. O tak. To cześć wszystkim, na razie. Życzę miłego dnia. Ech. Subskrybujcie, lajkujcie. Cześć i czołem.